Czyli piszę mm, gala wręczenia.
Gala wręczenia statuetek Inverted Pyramid.
Dobra, następne. Książki mamy ogarnięte, okładki wczoraj projekty poszły, dopracowują się, to to już wiemy, nie?
Yy, tak, z konferencją jeszcze.
Yy.
Yy, Zeszyt ćwiczeń mamy. Yy, stoły.
A, tak jest. Ko- konferencja, no to tutaj napiszemy stoły, czyli układ, nie? Czyli to bardziej szkolenie. To, to, to bardziej szko- szkolenie.
Szkolenie. Mhm.
To nie, miesza, nie mieszajmy konferencji ze szkoleniem, bo to są dwie różne rzeczy. Szkolenie. Szkolenie, stoły. I do szkolenia jeszcze tutaj mamy no, materiały ogólnie, nie? A, to co Ci nagrałem dzisiaj odnośnie żywienia.